<clears throat> Cześć, siemanko. Witam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym live streamie z Blacklight Retribution, jakoś tak mówię chyba. Blacklighta, no i zapraszam. Hello, man. Hello. Skina bym jakiegoś dał, no właśnie. O, ile takie kosztuje? Ale to jak to trzeba dodać tą kasę? Aha, tak trzeba. Okej. Okay. Dodał jakiś kolor taki fajny. Ten jest fajny, czerwony.
A co, nie ma żadnego meczu? Jezus, pograją. Czasem playlist, to jest jakiś playlist. O, dajcie no jakąś taką. Taką byle jaką, żeby było.
<clears throat> Czekajcie na chwilę, muszę tu wszystko porobić. No i co, nie dołączyło, no 5 godzin. Jezus, Jezusie. W ogóle, kto tam gra? Może ktoś gra w Blacklighta? To go zaproszę. W ogóle pobrała mi się ta gierka, bo pobrałem właśnie gierkę. O, 10 minut. To jeszcze pewnie może nagram jakieś odcinki z tej gierki, bo gierkę ten pobrałem. Siemka, admin. Co tam? Ojejku, 5 godzin, 5 godzin. Dobra, 10 minut zostało, więc pobierze mi się gierka i będziemy grać. Będziemy grać. U mnie też dobrze. Szkoła jest. To na ile to się dołącza? Szkoła, trzeba do szkoły chodzić. Czekaj, może Fredryk wbije, chyba że się znowu na sprawdzian uczy. A Trap Life? On miał wbijać. Czemu nie wchodzi? Ojej. Miał wbijać Trap Life i Fredryk dzisiaj, ale nie wiem. Nie wiem, no ja też nie wiem, może wbije. Z godzina 19:34. No. O, no szybko, że co to się dzieje? Co się zlagowało? Jaki no Fredryk, moderator. Przecież był ostatnio. No nie wiesz.
Frederik. Tylko zaraz mam. Czekaj, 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 czekaj. O, jest. Frederik. No. Także ja dalej nie wiem, jak usunąć tego moderatora, no. Nie wiem. No to fajnie. I admin, wiesz, jak usunąć tego moderatora, czy nie? Bo chciałbym usunąć tego, co pierwsze dałem. No nie wiem jak. No, dołączaj. Czekaj. Ale gdzie można znaleźć tych moderatorów? Mam tak, usuń, zgłoś obraz profilu, zgłoś wiadomość, zablokuj użytkownika, tymczasowo wycisz użytkownika i ustaw jako moderatora. Nie mam, że usuń jako moderatora. No właśnie nie wiem, a w ogóle gdzie znaleźć? Gdzie można na moim profilu znaleźć moderatorów? I tam bym dopiero usunął, bo tak to tu nie mam. Ojej. Jakąś misję bym zrobił. No wiem, mam. Aha, okej, mam. Dobra, okej. I który to był? Dobra, zaraz usunę. Już usuwam.
To był Hachi Aru, nie? Dobra, to teraz mam tylko dwóch moderatorów, okej, dzięki. Admin i Frederick, okej. I tylko jesteś ty, jesteś ty moderatorem i Frederick. Tyle mam moderatorów, starczy mi. Dzięki. No dołączaj, no. Ja. Profile daj, no. Friends, o. Blazenda. Ej, a ty nie masz PS4, nie? A znasz jakichś kolegów? Tak, 13. Masz kogoś takiego, kto ma PS4? Bym pograł. A tak samo to mi się nie chce. Aha, nie znasz, okej. No dołączaj, no co się dzieje? No co on tak dołącza? Private, just play, quick join. No co, mam znowu od nowa grę włączać, czy co? Jak głupie jest. L3 cancel. No, cancel. Co to się stanęło? Quick join. No nie, no nie, no nie, no, no, no nie. Party. Zapytam się kolegi, czy gra.
Może teraz wyjdzie. O! Ej, wiesz co, admin? Zainstalowała mi się ta gierka, więc wracamy za 5 minut. No, zaraz włączę szybko. Dobra, okej? Okej? Napisz mi, czy okej. Zaraz wracam z tą gierką. Bo zainstalowałem ją i... No, dobra, okej, to zaraz wracamy.